Hej, cześć, a dzisiaj Ci pokażę, jak sobie zamówić Yeezy trzysta pięćdziesiąt V dwa za dwieście złotych. Mam dwie takie pary i jedną taką. E, No i co, w tych chodzę już rok i widzicie, jak się trzymają. E, Oprócz tego, że podeszwa jest brudna, e, to są praktycznie idealne. E, No oczywiście są białe, to dbam o nie lekko trochę bardziej, ale e, pod Instagramem, pod YouTube'em macie linka. Jak sobie wejdziemy w tego linka, to wyświetli Ci się tutaj Linktree moje. E, Najpierw trzeba się zarejestrować, bez rejestracji po prostu nie złożymy zamówienia. Zjeżdżamy później w dół i szukamy sobie Yeezy trzysta pięćdziesiąt V dwa za sto, za dwieście ziko. Klikamy sobie, e, wybieramy sobie jakąś kolorystykę. E, Są naprawdę fajne. Ja mam tą, e, mam kilka naprawdę tutaj kolorystyk. E, Wybiorę przykładowo tą na dzisiaj. Wybieramy sobie po prostu rozmiar. E, I co? I klikamy sobie po prostu Buy Now. Za, za buty wychodzi tyle, jak widzicie teraz. E, No i co? Możemy sobie później zapłacić blikiem czy czymś, e, czym chcemy. Naprawdę jest dużo różnych form płatności. Wchodzimy później w My Order. E, Tutaj mamy wszystkie po prostu zamówienia, które składaliśmy. Po dwóch, trzech dniach powinniśmy mieć takie zdjęcia, jeśli już do nich przyjdzie do magazynu wszystko. Ja przykładowo Jordan czwórki za e, sto dziesięć złotych zamawiałem. To są te. Zamówiłem jeszcze jedne takie e, w trochę większym rozmiarze. E, No i co, jeszcze zamówiłem sobie takie buty. I jak to sobie wysłałem, bo ja już to wysłałem do Polski. Jeszcze tylko powiem na szybko, że jeśli coś Ci się nie spodoba, to możesz to zwrócić tutaj. Oni Wam oddadzą pieniądze na e, oryginalne po prostu konto, z którego płaciliście. Ale, ale no, ja już to wysłałem w tym momencie. Paczka jest zapakowana i wysłana, to w tym momencie nie mogę tego zwrócić. Wchodzimy w warehouse, jeśli będzie gotowy do wysyłki, klikamy rzecz, klikamy submit parcel, e, wpisujemy nasz adres jeszcze raz, wybieramy dostawcę. Ja zawsze wybieram najtańszego, paczka mi idzie około dziesięć dni zazwyczaj. E, No i co później? No po prostu y, zaznaczamy sobie jeszcze poniżej automatyczną deklarację wartości paczki. E, No i po prostu wybieramy na dole kod promocyjny i nadajemy sobie paczuszkę. Po dziesięciu jedenastu dniach powinniście mieć właśnie takie buty. No i to tak naprawdę tyle, jest to proste. E, Jak widzisz, sam mam naprawdę dużo różnych par. Wszystkie zamawiam sobie z tych stron. No i to tak naprawdę tyle. Dzięki, cześć.